Oj, oj, Magical i Biedroń. W tej sytuacji, której pojawiło się w sieci, wobec mnie zostały publicznie wysunięte nieprawdziwe, krzywdzące oskarżenia przez osobę publiczną. Poważna sprawa, dlatego zamiast wydawać się w internetowe konflikty, zdecydowałem się działać zgodnie z prawem. Sprawa została oficjalnie zgłoszona do kancelarii tej osoby, a mój pełnomocnik wysłał stosowne wezwanie do zaprzestania naruszania moich dóbr osobistych. Nie pozwolę, aby fałszywe informacje wpływały na moje życie, wizerunek czy relacje z wami. Z wielkiej litery z wami. Chcę, żebyście wiedzieli, że pozostaję spokojny, robię swoje i nie zamierzam brać udziału w nagonkach ani dramach. Dziękuję każdemu, kto zna fakty i wspiera mnie mimo szumu, który ktoś próbuje wokół mnie stworzyć. Tylko wiecie co, trochę mi się tego nie chce czytać. Yy, tak czytałem, rozumiem, walka tutaj Biedroń z Danielem Magicalem. Myślę, że ciekawe starcie, ale wiadomo, takie konflikty to się wyjaśnia w klatce na małych rękawicach, a nie w internecie czy w sądzie. Idziemy dalej. O kurwa, ale zajebiste! Aj! <laughs> Zajebane, zajebane to jest. <laughs> Dobrze, te chłopaki rozkminili. Bolt uruchomił w Warszawie nową taryfę. Bolt lokalny, w której kierowcy muszą mówić po polsku na poziomie co najmniej B jeden. Bez tego nie przyjmą przejazdów w tej kategorii. Funkcja pozwala pasażerom wybrać opcję z kierowcą posługującym się w lokalnym języku, co ma ułatwić codzienne kursy w stolicy. W Warszawie powinien po ukraińsku gadać? Trochę słabo, bo tylko około sześćdziesiąt siedem procent Polaków posługuje się polskim na poziomie B jeden? To prawda? Skąd taka informacja? A, bo sześć siedem, ja pierd... Lokalnie, Bolt lokalnie. Ciekawe, u mnie tego nie ma. U mnie jest coś, że możesz czekać dłużej na przykład na Bolta i mieć taniej.
Boli mnie to, no.
No, no, no tak, no.
Nie, nie, nie zawsze mam humor, żeby coś porobić.
No ale jak, wiesz, jak jesteś oportunistą, jak masz okazję, no to ją wykorzystujesz, no i dorzucasz z- takie swoje plus jeden do silniejszej ze stron. No to jest klas klasyczne swoje zagranie, Japczan, znam cię kurwa dziesięć lat, nie?
Ale jak to jest moje
Boże, je...
klasyczne zagranie, jak ja po prostu mówię, co uważam, a uważam, się zachowałeś chujowo, a ktoś się zachował w stosunku do ciebie w porządku.
No to ja też już to powiedziałem, tak, że zachowałem się chujowo, ale też czuję się chujowo potraktowany.
No to dlaczego ty mi mówisz, że ja lecę za jakimś klautem i że y, dorzucam do wygrywającej strony, jak ja kurwa po prostu powiedziałem, co myślę i jeszcze nawet
Ale ja ci wytłumaczę dlaczego, Japczan.
No bo, no bo mówisz, no bo mówisz, bo jedyne, jedyne co mówisz, co myślisz,
specjalnie mówiłem, mówiłem to kurwa jebana tak, żeby jeszcze, żeby, żeby, żebyś jak najmniejszy, powiedzmy, dostał damage, no. Mogłem powiedzieć, że po prostu zachowałeś się jak kurwa i ktoś ci kurwa zapłacił za muzę, zapłacił za teledyski, ty śmieciu nawet nie oddałeś jebany połowy kurwa i nawet nie pomyślałeś o tym, żeby to spłacić, ale kurwa, człowieczeństwo jebane szmato pierdolona.
ale ja nie kurwa stawić myszkę nosową. Bo kurwa nikt ode mnie nie chciał tej połowy, to co miałem, kurwa, było o tym rozmowy. Była rozmowa z Syniakiem, była taka kurwa.
Je, z jednej strony śmieszy mnie, że Japczan mówi o człowieczeństwie, który sam kiedyś te, te, te Wishe wysyłał. <laughs> I robi troszkę content na cypku, ale no to wiadomo, to nie on jeden tam na cypku robi. Chociaż no, w zestawieniu z Paramaxilem to jak najbardziej Japczan jest człowieczą postacią. No więc rozumiem, że akurat w stosunku do tej osoby może użyć tego.
Mówił, że nic nie chce z tego żadnych pieniędzy, więc kurwa, nawet nie podejmowaliśmy tego tematu. Była taka rozmowa, że robimy to, żeby zrobić fajny kurwa numer, a nie po to, że ktoś coś zarobił, rozumiesz to?
No tak, czyli jak zrobicie to po to, żeby robić fajny numer, to znaczy...
No co miałem kurwa mu oddawać, stary? Siema, jestem gołodupcem, chcesz te kurwa pięćdziesiąt procent, o które mówiłeś, że nie chcesz?
No fajnie, już powiedziałeś dziesięć razy, że jesteś gołodupcem, że cię kurwa napisali ci, napisali ci plus jeden, że rzeczywiście, bo Nitro jest milionerem, to dla niego pięć koła to jest chuj, a dla ciebie,
No, no, dobra, zajebiście.
Milionerem!
zamknij mordę, a dla ciebie to jest kurwa nie wiadomo ile.
Mam innych shotów odpalonych.
To jest kłótnia o ten track, co wypuścili? Razem? Że pieniądze jakieś? Na siebie nakręcał pokryj hejt na swoich kolegów, jednocześnie gadając z nim w gry teraz o zasadach moralnych i człowieczeństwie. <laughs> No też to człowieczeństwo wymieniłem. No ale to właśnie chyba tak sobie, może nie wiem, dla, dla jajec o tym człowieczeństwie bardziej mówi.
Szanowni Państwo, a oto prezes Prawa i Sprawiedliwości, pan Jarosław Kaczyński. Witamy serdecznie.
Jarosław. To, to, to dosłownie tak było, tak? O kurwa. <laughs> Dosłownie Wixa jest napisane. Jarek Sigma. Teraz nawet polityka jest robiona pod TikToka, bo wiedzą, że no to o to chodzi, o te zasięgi, o tych młodych odbiorców trzeba walczyć, no i to trafia. I, i wiecie, napisałem, że to działa i że to, zobaczcie, piętnaście tysięcy polubień, sto pięćdziesiąt komentarzy, dwa tysiące dwieście zapisanych, tak, siedemnaście tysięcy czterysta udostępnień. Więcej ludzi to udostępnia niż lubi. W ogóle co jest bardzo dziwne, nie wiem, to jest dziwne. Nie uważacie, że ludzie to szerują chętniej niż lajkują? Mammon pracował jako kurier. Kamil podczas live'u z Nigrofa uchylił rąbka tajemnicy na temat swojej przyszłej pracy. Mammon przyznał, że spędził jeden dzień, jeden dzień pracując, przyuczając się na kurierce. Streamer pisał teraz, jak wyglądają realia takiej pracy. Czaisz, że miałem robić na kurierce, byłem jeden dzień? Na kurierce masz powiedzmy trzydzieści paczek na każdym zamówieniu, stać dziesięć minut, bo czekasz na kogoś, bo on nie ma, bo ma w dupie, bo coś tam i masz trzydzieści razy dziesięć plecy, masz trzysta minut stracone i wracasz pięć godzin po czasie do domu. A, głąb jesteś, więcej przepracowałem w życiu niż ty. Przyuczał mnie chłop, co dziesięć lat pracował. I mi wytłumaczył, że faktycznie zarobić idzie, ale od ludzi zależy, yy, zależny jest powrót do domu. A tak, dla jasności miałem w FedEx pracować i tylko, i tyle. Żegnam. trzydzieści paczek to mało właśnie, nie? Też mi się wydaje, że mało trzydzieści paczek. Teraz w, w świętach chyba kurierzy mają ciężkie życie.
Chce pani stracić pracę, bo ja mam dojście do waszego kierownictwa. Naprawdę, pani chce problemu?
To pani dochodzi. Proszę godność panią.
Naprawdę, pani,
Mam dość, to niech pani dochodzi. <laughs>
pani chce i pani chce problemów? No chyba nie.
Chcecie pani problemów, problemów?
Takie coś pani powinno mieć. Proszę godność. Ja muszę wiedzieć, z kim liczyć nie umie, wydaje co chce i to już jest za trzecim
Ja bym uważała na słowa, bo...
Ale to jest za każdym razem tak.
razem, to już jest za dużo.
I powiedzenie, że zmienić sobie Rossmanna, no chyba nie tędy droga, nie?
Dobrze wydałam. Szczeka pani i proszę.
Ale to nie emocje
Pani się nie
Czeka pani.
można jakby
jakby pani po dupie dostała
Ale ja też pracuję z wzywa, dobrze?
opanować.
Bo to pani nie dotyczy.
Jakby pani po dupie dostała i z kieszeni więcej zapłaciła, to pani też by swoje dbała.
A dostaję, zdarza się.
No, macie dużo do powiedzenia. A pani, to ja jeszcze przyjdę do ochroniarza i przyjdę do kierownika. Zapraszam. Skończy pani tą robotę.
Zapraszam.
Szybko zaczęła i szybko skończy. Nie
No i właśnie, jak, jak sobie myślę o tej pracy właśnie na przykład na kasie w Biedronce, albo właśnie w aptekach, gdzie dużo starszych osób przychodzi, czy na takim Rossmannie, to właśnie takim największą chyba zmorą pracownika jest właśnie to. Przyjdzie taki natrętny klient i ci pierdoli poduchem, coś ci tam gada i musisz to znosić. Nie możesz mu odpyskować, bo cię zwolnią wtedy. Musisz zachować klasę, kiedy ta druga osoba jej nie zachowuje.
odszczekuj się, gówniaro! Zapraszam. Do widzenia.
Gówniaro. <laughs>
Nie odszczekuj. To proszę ochroniarza, ochroniarz musi być. Musi być! Ochroniarza poproszę.
Musi być.
Jak to nie ma? Ja za mnie robił, a teraz ochrony nie ma?
Spokojnie, proszę się nie denerwować. Jak coś no, do biuro obsługi klienta.
Ale ja chcę tu załatwić.
No ale nie, tak nie mamy, jeżeli pani chce wyżej, tak?
Proszę panią, latał ochroniarz po parkingu, złodzieja za mnie robił.
No to
Co nic stąd nie wzięłam.
Złodzieja ze mnie robił.
już ja za ochroniarza nie...
A, bo on myślał, że coś ukradła.
Jak wy traktujecie ludzi?
No przepraszam, ale ja za ochroniarza też nie odpowiadam, nie?
Ja rozumiem, ja do pani nic nie mam.
Ja pracowałem na kasie, co zabawne, zawsze, ale kurwa zawsze jak były problemy z klientem, to były tylko z babami. Faceci nigdy takich odklejek nie mieli. Kurwa, ale szowinistycznie poleciałeś, Deus. Ale ja wiem, jakie problemy sprawiają mężczyźni. O tym nie powiesz, bo sam jesteś alkoholikiem i tak e, i będziesz krył swoich, ale wiem, że często te panie na kasach, bo widzę w Biedronce, jest już po dwudziestej drugiej alkoholu nie mogą sprzedać i weźmie taki alkohol i mówi, nie no jak to pani mi sprzeda, nie no co ten tu wiesz, kurwa, nawija jej makaron, no i też muszą walczyć i też się użerają z tymi chłopami. To już tak parę razy się z tym spotkałem. Więc wydaje mi się, że naj- najebane chłopy stanowią jakiś problem. Aczkolwiek mogłeś się z nimi dobrze dogadywać.
Wie pani, że za to można pójść siedzieć za nielegalne A wie pani, że za mordę też można pójść siedzieć?
Za jaką mordę?
Mordę to ma świnia. I pani. Krowa, proszę panią, pani zwierząt nie rozróżnia.
I pani. A! A to co, co z tą mordą było? A te zdjęcia robi? Śmieszne, śmieszne. Mordę to ma świnia i pani. Nie, krowa ma. Ja mam dość. Zwolnią cię. <laughs> To jak kurde mamo co siedem godzin trajotem gadał, nie? To jest, to jest właśnie ten case. Ma na Kiku. Francja naciska na zablokowanie Kika na terenie kraju. On po prostu chciał wycisnąć maksimum z K P P. I zmarł, goniąc za pieniędzmi. Dominik, ty się zastanów, kur... jak ty będziesz kolejne takie streamy przez tydzień robił, dwadzieścia cztery H, żebyś tak nie skończył. Nie życzymy, absolutnie nie życzymy tego. Ale uważaj, czasem może lepiej pójść spać bez streama. Zresztą on śpi z tym streamem, no. A ten pewnie co, nie spał. Władze prowadzą równoległe postępowanie po śmierci. Mężczyzna zmarł we śnie. We śnie zmarł, lol. K P P abuser, meta slave jebany. <laughs> Meta Slave. Jako Jen brał udział w wielodniowym maratonie na Kicku, podczas którego, jak opisuje francuskie media, był regularnie upokarzany, bity, oblewany substancjami, zmuszany do spożywania różnych środków i pozbawiony snu przez około dziesięć dni. Co to, co to za content był? LOL? Co to za content w ogóle był? No, nawet u nas takiej patologii nie ma w Polsce. A tam jest? Nie wiem, bardzo dziwne. Samochód potrącił pieszego. Kierował nim pijany. W środku jego trzech równie narąbanych kumpli. Zakażmy samochodów. Ale ja wiem do czego tak, bo to jest taki skrót myślowy. Zakażmy Kika, bo się stało to. Tak mi się wydaje, bo chodzi o to, że jednak na Twitchu patologia jest w miarę usuwana. Zgodzimy się z tym? Druga rzecz jest taka, że na Kicku możesz być właśnie losową, patologiczną jednostką, która będzie robiła jakiś mega edgy content i już z K P P zarabiasz. Już zarabiasz. Żadnych współprac i tak dalej, nie musisz nic budować tam. Ważne, żeby content się zgadzał. I to jest też pokusa dla takich ludzi z, z krawędzi, żeby robić coś bardzo dziwnego, szybko się wybić, szybko zarobić i wydusić z tego. No i to jest właśnie taka platforma trochę sprzyjająca takim jednostkom.
Channel switched.
O kurde, halo.
A witam, cześć Krysiu.
Ja,
Jezu.
spotkanie po latach na TeamSpeaku. <laughs>
Kurczę, swojego głosu to nie słyszeliśmy tak bezpośrednio w konwersacji z, z dwa lata, nie trzy lata, jest więcej.
Ostatnio to się...
Tam na spotkaniu co byliśmy.
Yy, w Krakowie. Z, no, zabrałeś nas w jakieś takie ciekawe miejsce.
Tak, na piwerku. Nie no, to nie ja was zabrałem.
A nie!
Przecież to my się wszyscy umówiliśmy w jakimś miejscu na rynku. Ja nawet nie wiem, gdzie to było.
Tak, mieliśmy jakieś... Mieliśmy jakiegoś, jakieś fajne miejsce wtedy odwiedzić, ale chyba już było nieczynne wtedy o tej godzinie.
Tak, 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 tak. To, to pamiętam.
No, no, no.
Ja, sprawdzałeś, czy gierka ci działa?
Kur... Nie, nie zrobiłem tego jeszcze.
Oj.
Walczyłem chwilkę z TeamSpeakiem, bo w ogóle są dwie wersje i to ten TeamSpeak trzy.
A tak, bo jest jedna ta nowsza. A powiem ci, mi teraz emotkę kefirek wysyłają. Się śmiałem z kefirku, ale zrobiłem to samo co ty, tylko w mniejszej skali. Zapomniałem, że jest odkręcony i chciałem sobie wstrząsnąć. I poszło. <laughs> No.
Ja już tak z trzy razy zrobiłem. To, to jest totalny automat po prostu.
A, no widzisz. <laughs> Tak.
Chwytasz też strzepać przed wypiciem, żeby nie było takie płynne u góry i gęste na dole, bo to jest...
<laughs> Jezu. No i są jeszcze drobinki takie, które z trzepywaniem rozbijasz. No i wtedy jest bardziej płynne takie to, kremowe.
Tak, tak, tak. Chociaż akurat ten, ten krasny ma najmniej tych drobinek, bo niektóre...
Tak, kras, krasny staw jest najlepszy, ma najmniej tego, prawda?
Tak, jakbyś nawet do blendera dał i zmiksował, to i tak drobinki będą.
Nie, no chyba aż tak to nie. Chyba się rozbije.
A, ten z Rubiko na przykład. Nie chcę tutaj...
Z Robiko? Z Robiko dobre są, tylko w, Jest różnica, jak kupisz w plastiku i w szklanej. Jak kupisz w szklanej, to jest tych grudek znacznie mniej, a w plastiku jest gruda na grudzie.
A, to ja właśnie w, pla w plastiku z Żabki kiedyś kupiłem. No.
A, to spróbuj sobie kupić tego Robico w szklanej jest, i są git. Ale Krasny Staw i tak top jeden.
Ale ja nie widziałem tak szczerze kefirów szklanej, w ogóle żadnej chyba.
Są, są na pewno, są w szklanej.
To...
Dziadki się spotkały, no i co? No, no przecież...
Dziadki o kefirze gadają. <laughs>
Fajny temat, praktyczny.
Fajny. Ostatnio taką starszą panią spotkałem, która właśnie mówiła, że była jakimś medy...
Mhm.
coś w, med w medycynie robiła i mówiła, że tak, że codziennie pije kefir z płatkami owsianymi.
W służbie zdrowia jakieś. O, chyba bardzo zdrowo.
I mówi, że żadnych wzdęć nie ma. I tak mówi, proszę mi wierzyć, proszę mi. Ja mówię, ja pani wierzę, bo ja sam piję.
Chociaż akurat kefir chyba jest taki trochę wzdęciogenny. W sensie ja mam mocny żołądek, mogę różne kompozycje, ale kefir czasami różnie zadziała.
Czekaj. Bo wzdęcia to jest, bo żo żołądek, a jelita, czekaj, bo wzdęcia to jest y, na przykład jak się, że tak powiem, gazy gromadzą?
E, tak. Jesteś po prostu nagazowany.
No.
No ale...
<laughs> Gazowany.
No tak, no. No wzdęty jesteś.
Drut podkreślenie
Masz taki,
No tak, tak, tak.
zbrojeniowy podkreślenie F I dwanaście mówi
taki balon w brzuchu, powietrze, tam jest gaz, no, no.
No tak, tak, tak.
co to za gówno jebane.
No to wydaje mi się, że jest wręcz przeciwne zjawisko, u siebie zaobserwowałem, że wzrost gazów, kiedy nie piłem kefiru i wystarczyło parę dni.
Po kefirze. <laughs> Dziwne, bo, bo ja jestem silny żołądkowo, ale kefir czasami no, sprawi, że rozłoży mnie.
Ciekawe.
Mam nietolerancję laktozy? Nie, nie, nie. Co ty? Mleko, ogóra, mleko ogórkiem zagryzam, mięso do tego zjem, potem pączka i jest super.
I... No.
Ale kefir sam w sobie i maślanka różnie to działają.
Jest tam.
Kefir chyba nie ma laktozy. Oj, dobrze, żeś to chyba dodał. No oczywiście, że ma laktozę. Oczywiście, że ma. Jak może nie mieć? Masz opcję, masz kefiry bezlaktozowe, ale no...
Są kozie kefiry i też niektórzy piją, ale ogólnie kefir, akurat, no nie chcę tutaj za dużo pie- gadać widzom, żeby nie przeklinać, ale no tam są te bakterie, które rozbijają laktozę, bo się nią żywią, dzięki czemu osoby, które mają nietolerancję laktozy, mogą go pić. Pewnie nie jakoś tam litrami, ale na pewno jak tam se szklaneczkę wypiją, nie powinno być problemu.
Uwaga, czytam teraz z oficjalnej strony producenta kefiru Krasny Staw odnośnie czy ma laktozę. Kefir zawiera laktozę.
<laughs> Koniec!
No tak, i to jest krasnystaw kropka e u strona, ich oficjalna.
Ale to jest, wiesz, napięcie zbudowałeś. Czytam z oficjalnej strony. Wiesz, to już myślałem, że to jakaś rozbudowana wypowiedź, a to tak ma.
No ale to nie ma co więcej dodawać. No ma i, i ma, i tyle.
No ma, ale no, właśnie moim zdaniem wzmianka o tych bakteriach jest warta uwagi, bo ludzie, którzy mają nietolerancję laktozy, boją się kefiru, a uważam, że i tak powinni spróbować.
Ale masz wersję bezlaktozowe.
Ja mam nietolerancję laktozy i nawet to sobie zbadałem.
Chyba każdy prawie ma, z tego co wiem, ale większy procent.
Dużo, dużo ludzi ma, ale i tak nie mamy najgorzej, bo Azjaci to mają chyba z trzykrotnie więcej, bo to się bierze od tego, że my i tak jako, no nie wiem, tam Słowianie, piliśmy te, wiesz, wychowaliśmy się wśród krówek, mleku, pasieni, to się trochę do tej laktozy przyzwyczailiśmy.
No.
I nasze organizmy, tak, nasze organizmy mimowolnie nauczyły się tą laktozę rozbijać.
A może mieć to sens, tak.
Tak jak na przykład pies kiedyś nie jadł warzyw, a dzisiaj ryż zje, nie wiem, tam...
<laughs> No, no nie, nie, wiesz, głupawki dostaję, to nie, że śmieję się z tego, co mówisz, tylko jakoś tak mnie wewnętrznie śmieszy już.
<laughs> Karma dla kota ma ryż.
No tak, wypełniacze są, ale no zazwyczaj mięcho wolą, ale to różnie.
Tak, ale właśnie, że zwierzęta przez to, że mieszkały z ludźmi, to się też nauczyły trochę jeść to, co człowiek.
Czekoladę wpierdalać. <laughs> Na przykład.
<laughs>
Nie no.
Babkę.
Babka chipsy.
Chipsa.
Dobra, skupionko i żebyśmy zaczęli. Bo tego.
A tak, bo to będzie obsuwa z pięć minut jeszcze.
Nie jest sponsorka kefiru, ale jest krasny staw super. Jak już pijecie, to krasny stawik.
Bardzo się cieszę się, że wspierasz tutaj takie pozytywne inicjatywy. Tutaj zdrowe, no.
Lubię kefir bardzo. Zgrzewkę kupuję. No nie przeklinam, po prostu tak mi się no, raz wyrwało niechcący. Kulturka, wiadomo.
Nie przeklinasz na streamach?
Nie no, przeklinam, ja lubię. Ale to nie jest tak, że nawet robię to świadomie, już trochę weszło w krew, ale tak nie uważam, że żeby... Jak nie nadużywasz, to i nie jest to przecinkiem twoim, jest git.
Tak, można, można użyć wulgaryzmu z klasą.
Zgadzam się. A, i bez klasy. To jak co za dużo, to niezdrowo.
<laughs> Tak też.
Odnośnie... <laughs> Tak, co za dużo, to niezdrowo odnośnie wszystkiego w sumie. Połączcie streama. A, można połączyć, tylko jak się to robiło? Chwileczkę. Zarządzaj przewidywaniami. O, ja nie widzę tego. Wiesz, jak połączyć? Jak C O streama dać?
Yy, wspólnie, tak, tak, to już wchodzę. Też kiedyś miałem z tym problem. W ogóle ten Twitch tak się zmienia przez lata, że ja nawet czasem nie wiem, gdzie wejść, żeby sobie cokolwiek. Emotki ostatnio szukałem, żeby zmienić badge dla widzów przez dziesięć piętnaście minut z czatem G P T i też mi nie potrafił pomóc.
No, nie no, to w tym samym miejscu jest chyba cały czas.
Nie.
Emotki akurat.
To wszedłem, musiałem wejść w kategorię chyba
Ustawienia i transmisja, a nie partner. Tam jest zakładka partner, z tego co pamiętam.
partner, ale myślisz tak, nagrody dla widzów, no to tam pewnie będzie emotki, nie? No bo to, to jakaś nagroda, forma nagrody ten badge, a nie.
Tak, i jest.
Nie. To jest w kategorii...
A, bo ci chodzi o badge, o te obokników, tak?
Tak, to było w innym miejscu.
A to kurde, ja tak dawno tego nie robiłem, ale...
No, właśnie ja szukałem tego ostatnio, wziąłem...
No w sumie powinno być w zakładce też emotikony te badge, a nie ma, widzę.
Nie ma, nie ma.
A było chyba, coś kojarzę.
Bo emotikony faktycznie są tutaj.
Faktycznie nie ma.
One thing is for certain.
Nie wiem, czy jest tu jakiś dżungler albo leśnik.
Our future is in
Znaczy w sumie to to samo, bo tu widzę jakieś lejny są, coś, moby.
Tak, w ogóle tak epicko to wygląda, nie? Tu jakieś wielkie potwory, spele, miniony.
Dopaminowo.
Mega, y, jak na taką grę w współpracy, to jestem zaskoczony.
Nie, współprace zawsze super są. Jak to, jak na tak, tak, super.
Super, ale jeszcze...
A ta wyjątkowa, wiadomo.
Tak, z paru względów. Raz, że sama gra MOBA, to wiadomo, nasz gatunek, fajnie sobie zagrać. Jeszcze tutaj z Witkiem odświeżymy, no.
Zobaczymy, jak będzie szło. Ja bym jakąś niewidzialną postać wziął, ale nie wiem, czy są.
A bo to się na Steamie trzeba dodać chyba.
E, a my się chyba na Steamie mamy, bo kiedyś tam graliśmy w C S A czy coś takiego chyba.
Czekaj. W C S A nigdy nie grałem. Y...
Grałeś, grałeś, graliśmy razem w Teamie Skała kiedyś siedem lat temu, osiem, dziewięć, dziesięć.
A, dobra. Boże, masz rację, masz rację. Był taki epizod.
A i graliśmy przecież razem w Valoranta jeszcze ten turniej, ten na B D O S A, znaczy ten turniej, ten mecz, show mecz. Też grałeś z nami.
Mm, tak, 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 grałem wtedy też, no.
Też lata temu.
Ale odkopałeś z pamięci takie wydarzenia.
No, w Nie wiem, czemu to pamiętam, ale...
Widziałem, że ty w strzelanki tam podskillowałeś dobrze. Nawet ostatnio...
No, się z moby słapnąłem na F P S-y trochę.
No, sąsiada mojego spotkałeś, z którego takiego ser...
A tak, tak, w Faceita graliśmy w nocy i mówił, że jutro powie, idzie do Krzysztofa na dół powiedzieć, że, że mnie spotkał, coś takiego.
Tak. I mi opowiedział tą historię.
Ja cię prosiłem, żeby pozdrowił.
Mówił, że... Tak, pozdrowił. I pozdrowił i właśnie mówił, że ktoś taki wygirowany był, mówi, że no to nie jest zwykła jednostka, że jakiś taki gir.
No i super. <laughs>
Później chyba nawet coś mówiłeś na, na tym czacie głosowym i cię rozpoznał właśnie po głosie.
A. A, no możliwe. A, fajnie się z nim. Mimo że przegraliśmy, bardzo przyjemnie się grało, przyznam.
<laughs>
O, chwileczkę, już sprawdzam. Ostatnia nadzieja. Klikam w Chromie, wspólne streamowanie. Yy, rozpocznij. Ty, no działa. Rozpocznij wspólny czat. Dobra, i zaproś.
Dobra, ja, ja tam...
Tylko tu się mutujemy, tak? Bo tu widzę, że jest, wycisz mikrofon, wycisz dźwięk, klikam.
Tak, tam, tam chyba nawet domyślnie może jest zmutowana, albo może nie.
Okej, wysłałem ci zaproszenie. Nie wiem, czy to działa. Czy coś ci przyszło, czy nie.
Mam. Eee, H dwa P Q, chcę współpracować.
O, działa. Ja się zmutowałem tam te głośniczki, wszystko pomutowałem, bo na TeamSpeaku jesteśmy.
Dobra. Tak, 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 też tutaj mam zmutowane. Wspólny czat, wspólny czat jest włączony, dobra. O kurczę, witaj, witajcie. Witam, witam z moimi wariatami.
Dobra. <laughs> A które ikonki są może od ciebie?
<laughs>
A send from H dwa P Gucio, a... A dobra, send from ArQuel. To po lewej określa y, send from.
Tam taki jeden rodzynek y, jakiś pojawiający się to z moją ikonką to będzie ode mnie.
<laughs> Dobra, okej.
<laughs>
Dobra, co? Odpalam chyba.
A, ruszajmy.
Możemy próbować. Ready. Zobaczymy, ile gierki będzie szukało i czy nam kogoś dobierze.
A jak nie, to jakiegoś widza, może te kody porozdajemy, ewentualnie jakiś...
A! A ty właśnie, zróbmy to przed grą. Ale już znalazło chyba. Nie, nie znalazło. Znalazło. To po gierce wam kody rozdamy, dobra? To po gierce.
A to jakaś e, losowanie dla subów będziesz robił, czy po prostu na czat?
E, zrobię w Stream Elemencie giveaway po prostu.
O.
Każdy wpisze wykrzyknik ticket i kto wygra, to wygra.
Dobra.
Losowanie.
No, myślę, że spoko. Dobra, to też może to losowanie zrobimy szybko, widzowie. E, mu...
O, akurat, to u mnie też. To możemy zrobić ten...
Tak. No, na przykład, na, nie wiem, trzy kody, czy ile tam?
Może partię po, nie wiem, cztery pięć kodów, coś takiego.
Pięć? No, dobra.
Kilka ustawię i zaraz jestem.
Dobra, u mnie będzie... No to ja nie wiem, jak to na wspólnym czacie zadziała, ale dobra. Yy, tylko dla subskrybentów będzie losowanie, jak coś wie.
Dobra. Okej, wykrzyknik ticket można wpisywać. Pięć kodzików rozdam. Zaraz wlosujemy. Z W.
A u mnie hashtag spell. Pokażę to jeszcze na mubocie. Hashtag spell. Entries jeden. <laughs> Podałem dla subów. Dwóch. Kto, kto weźmie hashtag spell i ma suba, dostaje kod. Dobra, mamy sześciu. To jeden nie dostanie z tych sześciu, żeby nie było, że wszyscy. Dobra, losujemy. Szolim czternaście, Arsenal, Magiczny Wieszak, Giguch. <laughs> To on rozdaje kody, więc możesz sobie jeden wręczyć. I Ejdam, podłoga, podłoga. A, dobra. Damy Hosztapler też. Wszyscy, którzy <laughs> wzięli udział w losowaniu. Wszyscy są zwycięzcami.
O kurde, ty, ja mikrofon mam zmutowany, a ja gadam, że ja losuję kody. No pięć, cztery osoby wygrały, sorry, kurczę. Myślałem, zapomniałem. A to kodziki teraz trzeba wysłać, a ja bym grę zaczynał. Kurczę, najlepiej by teraz im wysłać, żeby mogli snajpnąć i zagrali potencjalnie z nami.
A wiesz, co ja zrobiłem? Yy, dałem moderatorowi wszystkie te kody i on im wręcza.
No. <laughs> Okej.
Oddelegowałem to zadanie.
A, a, a jakbym, a jesteś może ten, Przemek albo Janka, żeby mógł przesłać kodziki? Żebym...
<laughs>
<laughs> No, no Uprościło trochę, bo ja grę, tak?
Trzeba znaleźć swojego m***a.
Nie no, gdzie? Ej, no co ty gadasz, kurde? Co ty? Yy, chwileczkę.
Normalne słowo.
Yy, wezmę... <laughs> Nie no.
Przesadziłem? Dobra, przepraszam.
Nie no tam. Yy, czekaj, gdzie to?
To jest taki nasz wewnętrzny slang czatowy, tak się nazywamy, ale to jest, nic obraźliwego się po tym nie kryje.
Załadować na prawą górę, bo to jest ostatni lane do pchnięcia. I, I mamy dwa tytany wtedy na prawej górze. I nosorożec. Dobra, koniec gry. Już raczej tego nie...
Dobra, tam wieżę trzeba będzie oddać. Ten tytan weźmie. No dobra, to niech se weźmie. Ja idę po skrzynię chyba.
To kończymy botem. Już, już jest... Już możemy nawet mida zignorować, bo oni jak mida zniszczą całkiem i tak wygrywamy to. Możemy im oddać to. Nie musimy walczyć nawet o mida. To nie jest tak, że skończysz główny budynek i jest koniec gry.
Nie wiem, chłopie pod Nexusem zabił, no tak mi nie daje żyć. Rad, rad, Radku, chyba widzu.
Opluć defensywę, atak puszujemy i koniec będzie.
A, chyba ta. Ten tytan, a tytan nie ginie, jak nie, nie ginie.
Już jesteśmy w bazie. Ty, zobacz, gdzie tytan idzie nasz z prawego dołu. Zamiast do przodu, on do tyłu. Strony mu się pomyliły. <laughs> Co jest?
Bronić tamtego. Bo tu je, bo jedy, może właśnie.
Albo bronić, bronić budowli.
Może tylko jeden może pchać daną linię naraz?
Nie, bo ich pchały dwa.
Nie.
Ich pchały dwa. A w sumie użyję sobie tego skillka T cztery, zobaczymy. cztery czterysta. To w teorii ten skill powinien zone-shotować zioma. Dobra. Enemy Titan killed.
Dobra, tak, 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 leży. Ale tam nam pcha jeszcze jeden tytan.
No nie.
A, koniec.
O, wygraliśmy.
Uuu, no a tu już coś ustawili opór, chłopaki. Ale już też...
No, no! Lepsi byliśmy, ale nas wykierował troszkę chłop, bo ogarniał, widziałem. Bardzo dobrze ten gościu grał, pewnie M V P, no.
Janek.
Pa, ma zero jeden zero. Zabił najwięcej creepów i tyle chyba. Nie wiem za co M V P.
A jak czułeś obrażenia? Total damage. Nie zrobiłeś w sumie najwięcej damage'u.
Ile zrobiłem? Nie, no źle się.
Czyli...
Tamta postać lepsza. Znaczy, znacznie mi się lepiej grało tamtym.
Jakiś laścik? Czy...
Czekaj. Muszę trochę... O, dobra, uspokoiłem troszkę ich. Musiałem być troszkę za aktywni chyba.
<laughs>
Dziękuję, Tanasu Lord, witam pięknie.
Zbyt duża aktywność czatu, no.
Zbyt dużo troszeczkę.
Nie, nie mierzę się z takimi problemami. Nie wiem, czy chce, chcesz jeszcze lasta zagrać?
Właśnie myślę, czy gramy jeszcze Laścika, czy nie gramy. Poglądalibyście jeszcze Laścika? Chyba poglądali.
Widzowie?
Bo ci co <laughs> piszą, że nie, to już na banie się. No nie no, oni te... O, Senpai Vector pisze tak. To chyba dla... Nie wiem, czy dla Senpaia.
No pewnie, że tak.
Nie jest opłacony Senpai. A twój moderator mówi, co za dużo, to niezdrowo.
No ale to gigu?
<laughs> Jezus. No twój, twój moderator.
<laughs> Żeby się nie przejadło, wiesz, tak? Najlepszą piosenkę znajdziesz.
A, tak, do, dozować przyjemność, tak.
No, żeby nie przesłuchać jej dziesięć razy, bo się znudzi.
Ma, tak, tak, tak. <laughs> Kurczę,
<laughs> No dobra, no dobra, no to jak tak widzowie tutaj, yy, to co, co mi Witeczku? Jeszcze może wrócimy z tą grą.
To nic, to pograliśmy i tyle.
No.
Dobra.
Liga z Krzychulcem, ojej, ja nie wiem, czy chcesz ligę grać.
E, no raczej będę pewnie coś innego, wydaje mi się, klikał.
No. Też widzę, czasem tam jakiś epizod z ligą masz.
No raz na...
Okazyjnie.
zagram sobie raz na miesiąc, dwa pewnie.
A nie dziwię ci się.
Chyba że... Nie wiem, ale to kurde, przyznam tak, nie chce mi się normala grać. Ja muszę mieć rywalizację, a jak na normalu to chyba mi się zeżygał, a nie możemy zagrać, bo ja mam silvera <laughs> aktualnie. Ja to się... Ja, ja to...
To niezbyt. Ja i tak teraz w T F T gram.
No...
To jest też fajne, nie wiem, czy lubisz.
Nie grałem, więc no, też nie wiem.
Nie grałeś, okej. No ja nie, nie mam takiego konta, żeby zagrać. Kurde, a dziwne, że w Silverze jesteś.
No, ja jestem w silverze.
To po prostu mało grasz, mało grasz.
No a jak gram, to sobie pikuję jakieś tam i A D carry i... No.
For fun. No i tak się powinno grać w gry.
O, tak. Już to nie już te czasy, że kiedyś, wiesz, trzeba było.
Daję. No dobra, to co, Witek, baw się. Dziękuję bardzo, że mogłem tutaj razem z tobą świetnie się bawić w wspaniałej grze Spellcasters Chronicles Playtest, bo jest to na razie e, gra w becie.
Też dziękuję, przyjemnie się grało.
Mam nadzieję, że widzowie również się świetnie bawili oglądając, ale też w grze, bo oczywiście każdy, kto chciał, dostał dostał kodzik.
A graliśmy na, gra- na widza jednego, nawet na dwóch.
Bardzo mi miło, twoi widzowie żegnają. Dziękuję cieplutko, również was też pozdrawiam i odsyłam całuski. Papa, do, do jakiejś tam następnej akcji.
Papa, dzięki Krzychu również.
Papa.
Papa, trzymaj się.
User disconnected from your channel.